Ten obrazek przepięknie pokazuje, jak niesamowicie emocjonujące było wczorajsze spotkanie w Speed Chess Championship Poland. Zmierzyli się arcymistrz Grzegorz Nasuta, e, który jest tutaj w lewym dolnym rogu, e, i szesnastoletni, no teraz już siedemnastoletni, trzydziestego stycznia, bo urodziny, e, Jan Klimkowski, e, genialny młody zawodnik z Polski, mistrz międzynarodowy. E, no i trzeba uczciwie powiedzieć, że działo się naprawdę bardzo dużo. To jest ten typ spotkania, które uwielbiam komentować, czyli spotkanie na wysokim poziomie, a do tego bardzo, bardzo wyrównane, że do ostatniej partii, do ostatniego ruchu nie było wiadomo, jak ten mecz się zakończy. No i wydaje się, wydaje mi się, że ta partia była jedną z najciekawszych, choć, choć dużo było partii, gdzie naprawdę działo się. Tutaj poszła obrona sycylijska. Tak się ciekawie złożyło, że obaj zawodnicy są fanatykami wariantu Najdorfa, więc no, ten wariancik obrony sycylijskiej pojawił się wielokrotnie. Natomiast tutaj arcymistrz Grzechu dziewięć sześć zdecydował się na posunięcie hetman bije D cztery. Na pierwszy rzut oka hetman bije D cztery może się wydawać po prostu idiotyczną koncepcją, no bo jaki może mieć sens takie wyprowadzanie hetmana, kiedy ten hetman za chwilę może zostać zaatakowany. Natomiast prawda jest taka, że tutaj biały ma całkiem chytry plan, ponieważ biały nie ucieka tym hetmanem, a zamiast tego gra goniec B pięć. Tutaj warto mieć na uwadze, że szach nic nie daje, bo można się zasłonić, a po biciu na B pięć, bicie na B pięć i po biciu na D cztery nie szach, tylko po prostu odbicie tutaj, a może nawet lepiej tym skoczkiem. O, i teraz są problemy na punkcie C siedem, trzeba odejść królem, no i czarny gubi koordynację, no i ma dosyć nieprzyjemną sytuację. Więc tutaj A sześć, no i teraz trzeba tego gońca oddać. Natomiast co tutaj biały zyskuje? Biały zyskuje świetną kontrolę w centrum, ponieważ biały będzie chciał się ustawiać przez C cztery. I powiem wam, że C cztery to nawet już w tym momencie można grać, żeby tutaj mieć oczywiście fajną kontrolę, no ale pierwszym problemem jest to, że czarny może odmałpować, a drugim problemem jest to, że ten goniec z F jeden jest tutaj kompletnie zablokowany, co jest oczywiście grubszym problemem. Więc mamy tutaj taką sytuację, biały dalej zasuwa tym hetmanem, czarny się musi bronić, roszadka, no i tutaj C cztery, więc to jest taka klasyczna, klasyczna pozycja, można powiedzieć, na docisk, gdzie biały ma szybszy rozwój, lepszą kontrolę w centrum, ale czarny posiada parę gońców, więc jeżeli centrum się otworzy, jeżeli te gońce się rozkręcą, no to Klimkoj e, będzie tutaj wychodził z fajną inicjatywą. Więc w partii skoczek F sześć, no i tutaj nastąpiło dosyć interesujące posunięcie C pięć, czyli jest to taka próba rozbicia te, tej struktury pionowej czarnego. Oczywiście czarny może zdobyć tutaj piona, no ale łatwo sobie wyobrazić, że te piony już za sekundę będą naprawdę ekstremalnie słabe. Wieża tutaj wleci na linię C. No i oczywiście po stronie czarnego będą naprawdę spore kłopoty. Więc w partii poszło posunięcie D pięć. No i teraz biały odpowiedział ruchem skoczek C trzy. Co ciekawe, tutaj też interesującym ruchem jest E pięć, żeby tak całkowicie zdominować rywala. No i okej, ten skoczek faktycznie jest całkiem niezły, ale no właściwie biały tutaj trzyma no, mocarną przewagę w przestrzeni. Tego skoczka można się szybko pozbyć. Jeszcze za chwilę B cztery zostanie dorzucone. Ten goniec może tutaj przejdzie skoczek na D cztery. No okej, jest para gońców, ale ta para gońców całkowicie nie ma się gdzie ruszać. Więc też jest to koncepcja całkiem, całkiem do wzięcia pod uwagę. Natomiast tutaj skoczek C trzy i czarny mógł zagrać trochę agresywniej, ale no ciężko się na coś takiego zdecydować, kiedy, kiedy jeszcze ma się króla w centrum. Więc Klimkoj tutaj na spokojnie zagrał posunięcie E sześć. Na to biały goniec E trzy, no i nastąpiło takie, ja to określam, na partyzanta zagranie H pięć. Posunięcie H pięć jest takie dosyć zaczepne, nie? Bo tutaj jakieś skoczek G cztery, czasami zdarzają się takie triki, że tutaj po H trzy czarny nie reaguje, tylko czeka, aż to bicie nastąpi, żeby tutaj móc poatakować. No ale wydaje mi się, że to raczej takie typowo blickarskie zagranie. No bo tak obiektywnie to raczej ten pionek na H pięć się tutaj za bardzo nie przydaje. No i w partii Grzechu dziewięć sześć zachował tutaj czujność, po prostu zagrał wieża E jeden. Czarny na to goniec E siedem, no i tutaj goniec D cztery, czyli widać, że biały naprawdę fajnie scentralizował swoje figury, no i trzyma tutaj naprawdę niezłą kontrolę w tej pozycji. W partii roszada, no i właściwie mi osobiście tutaj zabrakło jeszcze tej wieży z A na D jeden, żeby te wieże obie tak scentralizować, no i wtedy figury białego byłyby idealnie przygotowane na to, że centrum kiedyś się otworzy, no bo tak na logikę, no to Klimkoj do tego otwarcia centrum powinien dążyć. No ale w partii hetman C dwa tutaj Grzechu ma troszeczkę inną koncepcję, chce po prostu atakować na królewskim. No i poszło bicie na E cztery, skoczek odbił, pionek odbił, wieża zbiła. No i teraz czarny zagrał posunięcie F sześć, które jest no bardzo głębokim posunięciem. No fenomenalnie tutaj czarny rozumie, o co w tej strukturze chodzi. Mianowicie zauważcie, że czarny ma wybór, czy piony woli trzymać na białych polach, czy na czarnych polach. I w kontekście tego, że biały ma czarnopolowego gońca, no to Klimkoj dochodzi do wniosku, w takim razie przestawię sobie piony na czarne pola, ten goniec zostanie ograniczony, no mój goniec też trochę zostanie ograniczony, ale za to ten goniec będzie sobie hasał bardzo, bardzo potężnie. No i teraz po długim zastanowieniu Grzechu dorzucił tutaj kolejną wieżę do akcji. Jeżeli chodzi o zagranie E pięć, no to tutaj prawdopodobnie tego typu koncepcje już chodziły po głowie Grzecha, no bo wieża bije H pięć z matem w ogóle tutaj wisi w powietrzu. No czyli widać, że skoro Klimkoj zdecydował się na zrobienie krótkiej roszady, no to to H pięć było nietrafionym pomysłem. Albo może nawet to był misklik, może on chciał H sześć zagrać tak naprawdę. Ciężko mi powiedzieć, H pięć na pewno było tutaj nietrafionym zamysłem. No i tutaj Klimkoj pod presją popełnił błąd, ponieważ zagrał wieża F siedem, no żeby tutaj jakichś szachów nie było, zawsze też król może w tą stronę uciekać, więc jakaś dodatkowa opcja, goniec jest broniony, więc no jest tutaj cała masa atutów, ale jest jeden minus. No i ten minus przekreśla wszystkie atuty. Mianowicie, gdyby w tej pozycji zagrać wieża H cztery, no to właściwie żaden problem, bo po prostu czarny zagra goniec E osiem, pionek jest zabezpieczony, wszystko się tutaj klei. Natomiast w sytuacji, kiedy Klimkoj zagrał wieża F siedem, no to teraz po wieża H cztery nie można zagrać G sześć, bo wiadomo, no i goniec E osiem też tutaj nic nie daje. No i okazuje się, że pozycja czarnego e, zrobiła się teraz kompletnie przegrana, e, ale no muszę wam powiedzieć, że Janek Klimkowski e, no, popisał się tutaj niesamowicie bojową postawą e, i to, co zrobił dalej, no to jest po prostu szok. Tym bardziej, że białymi e, nie gra jakiś ogóreczek, tylko arcymistrz.
Zobaczcie, w partii F pięć, no oczywiście, żeby tam mata nie dostać, wieża zbiła, goniec się zaktywizował. No i wydaje się, że tutaj, no przyznam szczerze, ja tutaj to czekałem, aż Klimkoj się po prostu podda. Ponieważ jest pion w plecy, no ale pal licho tego piona w plecy samego w sobie. Król czarnego jest osłabiony, a na domiar złego, no tutaj jest taki potężny skoczek kontra, kontra goniec, który właściwie nic tutaj nie robi. Więc ten goniec to jest jakaś bieda. W partii goniec C osiem, wieża odeszła, wieża D osiem, hetman C trzy, no to tutaj jeszcze F cztery, no wieczny skoczek, kompletnie nie do ruszenia. Czarny A pięć, no to hetman wkroczył do ataku. No i Klimkoj tutaj ucieka. W partii szach, no to król ucieka, hetman H siedem. No i tutaj mówię, nie, no dobra, to tutaj już się podda, tutaj już się podda. No a Klimkoj walczy dalej, wieża F siedem. Jeszcze tutaj szuka swoich szans. No przykładowo po biciu, no, pojawiają się jakieś tego rodzaju możliwości, że może tutaj jakiś kontratak na białego króla się pojawi. No i w partii szach, przyznam, nie do końca zrozumiała była to dla mnie koncepcja, no ale później poszło wieża G osiem, no i to już rozumiemy wszyscy, o co chodzi. No i w partii ofiara jakości, pionek tutaj zbił i król F siedem. No i pozycja oczywiście no kompletnie przegrana, kompletnie przegrana, wieża w plecy, król goły, no wydaje się, że no tu czarny nic nie może zrobić. Ale są jeszcze hetmany na desce, więc można przeciwnikowi poutrudniać życie. W partii hetman A siedem, no to szach, król ewakuacja i hetman D sześć, żeby tego piona zabezpieczyć. No to król się schował, no i zauważcie, że tutaj Grzechu też pomału zaczyna zjeżdżać naprawdę mocno z, mocno z czasem. No a hetman Klimkoja jest tutaj aktywizowany. No i cóż, wieża w plecy, ale jeszcze tutaj trzeba zachować czujność. Hetman B siedem, król H dwa, hetman E siedem, wieża D osiem, hetman G pięć. No szuka tutaj szczęścia e, i uwierzcie lub nie, ale... No i wiecie, jest tutaj nerwowo, nie do czas, wieża podwalona, ale co zabawne, e, co zabawne, czarny to przeoczył i dopiero chwilę potem się poprawił, ponieważ wieża znowu została podwalona. Więc zobaczcie, nie ma co się poddawać, naprawdę. Jeżeli masz ranking poniżej tysiąc pięćset, każdą partię powinieneś grać do mata. Zobacz, że tutaj zawodnik dwa siedemset się zagapił, no i wieża została podstawiona, no i teraz partia naprawdę mocno się skomplikowała. I to właśnie to był moment, który zobaczyliście na starcie tego nagrania. W partii bicie na F cztery oczywiście wieża, wieża została stracona, ale dalej są dwa piony przewagi.
Niemniej bardzo ładnie się tutaj Klimkoj zaktywizował. No i oczywiście trzeba do tego dodać aspekt psychologiczny, no bo zawodnik na pewno się tutaj delikatnie sfrustrował tym, że podstawił, podstawił materiał. No i tutaj pionkówka bardzo trudna. Okazuje się, że król F trzy prowadzi już do remisu, ponieważ ten pion z szachem będzie maszerował, co jest problemem. No ale w partii, wiadomo, presja czasu, więc biały tutaj poszedł w ten sposób. No trzeba było puszować te pionki, jak to Tomek Jaskółka mówi. Im szybciej no, dolecimy do pola przemiany, tym szybciej wygrana, wiadomo. No ale tutaj błędy z jednej i z drugiej strony, wiadomo, gruby niedoczas. No i finalnie okazało się, no bo na tym czasie nie ma szans, żeby to wszystko podoliczać idealnie, e, okazało się, że jednak e, to biały będzie tutaj szybszy. E, no i finalnie Grzechu dziewięć sześć e, faktycznie tę partię wygrał. No ale nie obyło się bez przygód. I gwarantuję wam, mecz był naprawdę solidny, także jeżeli tego meczu nie widziałeś na żywo, koniecznie wejdź na chess kropka com Polska, obejrzyj sobie nagranie z tego streama. No, działy się tam rzeczy niesamowite. I finalnie Jan Klimkowski triumfował jednym punktem. Jedna partia zadecydowała o wyniku całego spotkania. Było naprawdę bardzo, bardzo wyrównane spotkanie. No a dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, dwudziestego stycznia mamy mecz Mateusz Bartel kontra Oliwia Kiełbasa, więc dowiemy się, z kim Jan Klimkowski będzie wojował w kolejnym meczu. Właściwie mecze są praktycznie codziennie, czasami dwa razy dziennie, więc do dwudziestego ósmego stycznia codziennie wbijaj na chess kropka com Polska. Naprawdę będzie co oglądać.